Dzień dobry, Rafał Jakubowski, nauczyciel fizyki w Gorzycach Wielkich oraz doradca metodyczny Ośrodka Doskonalenia Nauczycieli w Kaliszu. Trendem w obecnym nauczaniu jest stosowanie metody badawczej polegającej na stawianiu pytań oraz prowokowaniu do myślenia. Właśnie Einstein powiedział, że edukacja nie powinna polegać tylko na przyswajaniu faktów, ale przede wszystkim na ćwiczeniu do myślenia. W nauczaniu wielostronnym Wincentego Okonia zwrócenie jest uwagi nie tylko na sferę intelektualną, na którą my zwracamy uwagę jako nauczyciele, ale również na sferę emocjonalną i praktyczną. Dlatego bardzo dobrze wpisuje się nauczanie Kupisiewicza z sekwencją pytanie badawcze, hipoteza, doświadczenie, wnioski. Uczmy tego naszych uczniów na fizyce, jak mają stawiać pytanie badawcze, jak mają budować hipotezy, jak robić doświadczenia i jak wyciągać wnioski. To jest według mnie najważniejszy cel edukacji, edukacji przyrodniczej. Zapraszam na konferencję do Katowic dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, na której będę miał wykład oraz laboratorium, warsztaty dla nauczycieli fizyki i chemii.